Witam wszystkich i zapraszam na rozpakowanie smartfonu GOCLEVER Quantum 4. Od góry pudełka widzimy zdjęcie naszego smartfona z przodu i z tyłu, informacje, jaki to model Quantum 4, logo producenta, podstawowe informacje dotyczące telefonu, czyli czterocalowy wyświetlacz w technologii ips, dwurdzeniowy procesor Android 4.2 i dualsim. Od przodu raczej nic ciekawego nie ma. Przejdźmy dalej. Podstawowe informacje w kilku językach. Nazwa modelu Quantum 4 i kolorystyka telefonu, jaką możemy samemu spersonalizować sobie tylnią część telefonu. Od spodu podstawowe informacje o samym telefonie, czyli CPU, jakie tu zastosowane, to MediaTek MT6572 1,2 GHz, Cortex A7, GPU Mali 400, Android 4.2, pamięci RAM 512 MB, 4 GB pamięci wewnętrznej, czterocalowy wyświetlacz LCD ips o rozdzielczości 800 na 480 pikseli, dualsim, przednia kamerka 0,3 megapiksela, tylnia kamerka 2,0 megapiksela z diodą doświetlającą, możliwość rozbudowy pamięci do 32 GB, port USB 2.0, co tu jeszcze ciekawego, Wi-Fi w standardzie BGH, GPS, Bluetooth, radio M, FM, częstotliwości GSM, bateria 1500 mAh. Przejdźmy do otworzenia pudełka. Otwieramy. I naszym oczom ukazuje się sam telefon. Na razie odłożymy go na bok. Zobaczmy, co jest w środku. O ile się tam dostanę. O Jezu. Co tu mamy? Zapasową folię ochronną na ekran. Instrukcja obsługi telefonu.
Ładowarka USB chińska jakaś, taka zwykła. Słuchaweczki z mikrofonem oczywiście. Kabel micro USB do USB. Naklejeczka jakaś. I bateria dość duża, biała. Fajnie to wygląda. Może być. To sobie odłożymy. I przejdźmy do telefonu. Wyciągnijmy go z folijki. Mamy tu ładnie wyglądający telefon. Oczywiście folię nie będę ściągał na razie. Podstawowe guziczki, czujnik światła, kamerka, głośniczek przedni, tylnia obudowa, dioda doświetlająca, aparat, głośnik, ciszej, głośniej, zablokuj jest oczywiście u góry, port jack 3,5 mm, wejście USB, micro USB. Coś jeszcze? Zajrzyjmy do środka, co tam mamy. Po otwarciu klapki ukazuje nam się białe wnętrze naszego telefonu. Oczywiście wejście na dwie karty SIM, na kartę SD, baterię i wspomniany wcześniej głośniczek. Dziękuję wszystkim za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, co tam chcecie i do zobaczenia wkrótce. Cześć.